Za każdym razem, kiedy wypełnia się formularz zgłoszeniowy w WaysConf Awards, e, trzeba odpowiedzieć na pytanie, dlaczego to właśnie Wasz projekt zasługuje na wyróżnienie, czy to jury, czy publiczności. Gdy zadałem sobie na głos to pytanie, znalazłem szybką odpowiedź. Ponieważ uważamy, szczerze uważamy, i nie tylko my na szczęście, że projekt dla Sales and More rzeczywiście jest w pewien sposób referencyjny, inspirujący, wręcz modelowy, bym powiedział. Tu zgadzało się projektowo wszystko. Najpierw przemyślany i bardzo bogaty branding, następnie jego wdrożenie w życie z uwzględnieniem trójwymiaru, z uwzględnieniem przemyślanego U X-u, wszystkich ścieżek użytkownika, development na stabilnym środowisku, zoptymalizowanym, gotowym do podbijania czy to polskiego, czy międzynarodowego rynku. No i wreszcie przyszedł czas weryfikacji, czas głosowania. Aby zagłosować, wystarczy kliknąć w załączony przeze mnie link, zostawić maila, potem potwierdzić, gdy na skrzynkę przyjdzie takie potwierdzenie od organizatorów. Zobaczymy, kto wygra w głosowaniu publiczności, zobaczymy, kogo nagrodzi jury. Miejmy nadzieję, że się uda. Dzięki serdeczne.